Co przeszkadza w osiągnięciu OBE? Punkt pierwszy. Lęk. Boisz się tego zjawiska? Nazwij to LD. Ktoś powie OBE, a LD to nie jest to samo. Jedno w drugie płynnie przechodzi i różni się tym samym, co kwadrat od prostokątu. Każdy kwadrat jest prostokątem, tak? Ale nie każdy prostokąt jest kwadratem. Nazwij LD OBE, a lęk zniknie. Bo uważasz, że świadomy sen, a zmarli jak umarli i nie wiedzą, że umarli, nie mają świadomości i powoli się budzą w tym obszarze niefizycznym, to co oni mają? Świadomy sen bez ciała fizycznego. Zostawcie to wszystko, nazwy te na bok. Proponuję Wam wsadzić to wszystko do jednego gara. Pozbędziecie się nadmiaru umysłu analitycznego, umysłu inżynieryjnego, który jak jest za bardzo rozwinięty ten obszar, to on przeszkadza w obowaniu. Pozbędziecie się tym samym też lęków, tylko będziecie przejść do przodu. Nazwijcie to sobie przesunięciem fazy, fazowaniem. Przesuwanie świadomości do innych obszarów kontinuum, do spektrum myślowego, o różnej gęstości. Nazwij sobie to jak chcesz. Lęk Wam przeszkadza najbardziej w obowaniu. Na drugim miejscu jutronautyka, czyli prokrastynacja. Wyjdę sobie, wezmę się za ten rozwój duchowy, ale za chwilę. Jutro, od następnej nocy, od następnego poranku. I tak Wam leci życie i nie macie tego OBE. Umysł zbyt analityczny i planistyczny, właśnie. Jak ktoś ma umysł, ale to też jest do przeskoczenia. Robert Monroe miał taki umysł. Inżynieryjny, on był inżynier od dźwięków. Co potem jak tworzył dźwięki dla swoich słuchaczy, to ten umysł mu tak przeszkadzał, że ze swoich narzędzi nie mógł korzystać. A wiecie dlaczego? Bo tylko sprawdzał, a ile sekund ten dźwięk trwał. Nie za długo, czy nie za krótko, czy za głośno, czy za cicho, a może w tle jeszcze powinno być to dunienie różnicowe, dłużej powinno trwać i tak dalej, i tak dalej. Analiza, ciągła analiza. A przy obowaniu potrzebna jest obserwacja. Bierna obserwacja. Jakbyś był okiem kamery.
Okiem kamery, z mikrofonem, jeszcze ze zmysłem czucia, wsuwasz się do tego niefizycznego świata. To jest przesuwanie świadomości do innych obszarów kontinuum. Tak to wygląda. Następny punkt. Co wam przeszkadza w osiągnięciu OB? Niewiara. Niewiara. Sobie tak wkręcicie, sobie tak wklepiecie. Nie ma nic oprócz tego świata. Jest tylko świat fizyczny. Nikt stamtąd nie wrócił. Jezus wrócił. Nie wiadomo, jak tam jest. Często z taką gadką się spotykacie. Nikt tam nie wrócił, to mnie wiadomo, dopiero jak umrzesz, to będziesz wiedział, nie? A ile było przypadków śmierci klinicznej, że właśnie byli i wrócili, nie? A Jezus nawet wrócił razem do ciała i ożywił to ciało. Jest tamten świat niefizyczny, jest. A jak dalej nie wierzysz, to sobie sprawdź. Na początek załóżmy, no dobrze jest uwierzyć chociaż na słowo, nie? I sobie sprawdzać. Brak energii. Brak energii. Jeżeli nie masz dostatecznej ilości energii, zwłaszcza tej takiej, nazwijmy to, do podróży astralnych, to jest mieszanka energii psychicznej z emocjonalną, mentalną, energia duchowa. Nie masz tej energii, no to ciężko ci będzie. Jak wskrzesić tę energię? Każda energia powstaje. Musisz sobie zrobić taki samozapłon w środku. Zapalić się do tego. Zdobyć mega motywację, mieć w sobie tą mega motywację, że w środku masz taki niesłomiany zapał, niesłomiany ogień, tylko ciągły żar. I to właśnie jest ta energia do wychodzenia. Mega motywacja. Co ja tam zobaczę, co ja tam ujrzę, znowu się spotkam z niefizycznymi przyjaciółmi, z Jezusem, z Bogiem, z aniołami, zobaczę, kim jestem. Może mi pokażą tym razem moje inkarnacje. Cały czas podsycać w sobie tą motywację. To ona dostarczy energii. Następnie wam wiecie, co przeszkadza? Powielanie złego schematu. Wpadacie w taki nieświadomy potem trans złych schematów. Na przykład stosujecie technikę, metodę albo mentalny szlak zdobycia rozwoju duchowego, ale on wam nie przynosi efektu i po pewnym czasie nawet nie wiecie, że jesteście właśnie w takiej ósemce, że tylko gonicie swój ogon, chodzicie w kółko i nie macie tego. Powielanie złego schematu. Jeżeli coś ci nie przychodzi, nie przynosi efektu, zapominasz, rzucasz to, choćby nie wiem, co tam wszyscy mówili dookoła, że to jest zajebiste.
Odstawiasz to przynajmniej na jakiś czas. Reset sobie robisz w umyśle od tego. I wtedy to się zaczyna samo dziać. Na świeżo wracasz potem i na świeżo zaczynasz od nowa. Brak umiejętności relaksu. Jeżeli jesteś cały czas spięty, ale nie tylko ciało jest spięte, ale w środku ten duch jest spięty, ciężko ci będzie obować. Naucz się relaksu. Różne są techniki relaksacyjne. Chcecie? Nie ma sprawy. Będzie w filmach. Fizjologia. Nieraz fizjologia zwykła, ciało przeszkadza. Pęcherz pełny w nocy cię będzie budził. Niektórzy się boją, że nie wrócą do ciała. Pęcherz w nocy cię obudzi do sikania. Swędzenie. Swędzenie przeszkadza. Jak sobie radzić ze swędzeniem? Dobra, tu się na chwilę zatrzymam, to wam powiem. Bo to się często przewija. <clears throat> Panie Darku, dobrze, już prawie było, ajajaj, ciało mnie zaswędziało. Soczewkujesz, skupiasz się na tym punkcie, co cię swędzi. Nie drapiesz się. Soczewkujesz i go obserwujesz. Fokus, fokus. I zauważ, że to miejsce, które cię swędzi, zacznie się otaczać czymś dosłownie na parę sekund i nagle, o kurde, przestało mnie swędzić. Tak samo można zrobić, to jest trudniejsze, ale spróbujcie. Z odruchem kaszlu. Załóżmy, jakiś tam masz kaszel. Tak, takie mega swędzenie w tchawicy. Co niekiedy ludzie muszą brać silne leki, żeby się pozbyć odruchu kaszlowego. A ty po prostu obserwuj miejsce swędzenia kaszlu. Zamień się w obserwatora i gwarantuję ci, że po kilku, kilkunastu sekundach nagle swędzenie zniknie. Czemu tak się dzieje? Bo nie zasilałeś tego swędzenia swoim skupieniem. Bo przesunąłeś właśnie swoją świadomość gdzieś z boku i byłeś obserwatorem, kaszel, uczucie kaszlu, odruch kaszlowy nagle zmniejszył się albo w ogóle zniknął. Fizjologia. Nadmierne podniecenie seksualne. No. Nadmierne podniecenie seksualne niekiedy przeszkadza przy obowaniu. Tak. Odrętwienie ciała, czyli zła pozycja. Nieraz to są ludziska prozaiczne sprawy, nawet sobie nie zdajecie właśnie sprawy z tego, co wam utrudnia w obowaniu. Zdrętwieje ci ciało, no to przyjmij taką pozycję, która w dłuższy czas będzie cię utrzymać w głębokim relaksie. Zbytnie niewygodna pozycja. Zbyt niewygodna pozycja. Właśnie. Duszne pomieszczenie. Potem uczucie duszności macie. Obe się zaczyna, przesuwasz fazę. Nagle, kurde, no brak mi tchu.
Niby powietrze jest świeże w miejscu, gdzie obujecie, niby pozycja spoko, ale duszność, tak? Duszność się pojawia. Eliminujemy wszelkie czynniki, zwłaszcza natury fizjologicznej, które by mogły nam przeszkodzić w obowaniu. Ma być świeże powietrze, ma być ciało wygodnie ułożone, a jeżeli nawet się tak zdarza, że masz duszność, robisz karpi oddech. Oddech Kussmaula. Jak ktoś umiera, to go ma. Wyzionął ducha. <laughs> Nie bójcie się obe. W czasie snu wychodzicie z ciała. Oddech, taki płytki oddech hiperwentylacyjny spowoduje, że i tak natlenisz swoje ciało, a jak dobrze natlenisz swoje ciało, to ono łatwiej wejdzie w głęboki relaks. A jak będziesz miał głęboki relaks, to i lepiej dojdzie do oddzielenia się od ciała. Świadomość się szybciej przesunie na drugą stronę. I wyzioną ducha. Dalej, no to będzie już w następnym filmie.